Sh, sh.
Cześć, jestem Jola i bardzo się cieszę, że jesteście na moim nowym kanale na YouTubie. Postanowiłam otworzyć właśnie kanał z roślinami domowymi i opowiadać Wam o moich przygodach z rośliną i o tym, jakie rośliny polecam do uprawy, o ich szkodnikach, o nawozach i o wszystkich tematach, które będziecie chcieli poruszyć, roślinnych, jak i może nawet nieroślinnych. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W dzisiejszym filmie przygotowałam dla Was cztery rośliny, które ja jako osoba, już troszeczkę, można powiedzieć, wtajemniczona w rośliny, chcę polecić Wam, osobom, które są początkującymi roślinomaniakami. Sama kiedyś zaczynałam, sama miałam jakieś obawy, yy, sama miałam rośliny, które mi się bardzo podobały. Chciałam właśnie Wam polecić, co możecie wybrać, żeby fajnie rosło, było ładne, yy, podobało się Wam, nie wymagało zbyt dużo pielęgnacji, więc myślę, że to są bardzo ważne rzeczy jak na początek. Pierwszą roślinę, jaką wybrałam dla Was, to senseveria. Już Wam ją pokazuję. U mnie senseveria wygląda właśnie w taki sposób. Mam odmianę Laurenti, właśnie długie, cieniutkie liście, inaczej zwana wężownicą. Jeśli chodzi o sensewerię i o jej uprawę, nie wymaga ona właśnie zbyt dużego doglądania, chodzenia, pielęgnowania, przycinania i sprawdzania każdego listka. Radzi sobie znakomicie w pomieszczeniach, które są gorzej oświetlone, mają mniej światła słonecznego. Również jeśli zapomnicie na początku o podlewaniu i będzie to nawet raz na dwa tygodnie, poradzi sobie, a nawet jak najbardziej odwdzięczy się takimi babykami, które tutaj wychodzą. Ponieważ żeby senseveria się rozmnażała, potrzebuje delikatnego przesuszenia. Nie mówię tutaj o tym, żeby jej nie podlewać miesiąc, bo jak najbardziej oczywiście potrzebuje wody do życia oraz nawozów, ale o nawozach w następnych filmach. Ale o tym, żeby właśnie z tą wodą umiarkowanie, delikatnie, raz na dwa tygodnie. Wydaje mi się, że będzie super i będzie się odwdzięczać babykami. Fajnie wygląda w nowoczesnych wnętrzach, jak i w łazienkach, w przestrzeni biurowej, jeszcze jakaś fajna doniczka. U mnie niestety to jest taka najzwyklejsza osłonka, ale wszystko, wszystko w swoim czasie będzie wyglądać super. Kolejną rośliną, która według mnie jest polecana dla Was, to epipremnum. Epipremnum Marble Queen oraz Epipremnum Neon. Posiadam obie odmiany u siebie w mieszkaniu i zaraz Wam je pokażę. Zaczniemy od Epipremnum Marble Queen. Jak właśnie mogę Wam bliziutko pokazać, ona jest przepięknie wybarwiona. Liście są właśnie zielone, dość duże, jest to pnącze. Wybarwiają się właśnie na biało, na kremowo, wszystko zależy od tego, ile ma światła. E, więc tak, im więcej światła, tym piękniejsze wybarwienie e, oraz bardziej duże i żywe liście. Jeśli ta roślinka nie będzie miała dużej ilości światła, a będzie tego światła mniej, e, bądź nie macie możliwości doświetlania roślin, oczywiście więcej o doświetlaniu roślin też w jakichś tam kolejnych filmach, żeby Was dzisiaj nie zanudzać, Te liście będą mniejsze i będą bardziej zielone, ale nie ma się również czym przejmować. Roślina jest bardzo łatwa w uprawie. Widzicie, z fajną doniczką wygląda naprawdę, naprawdę mega. Podlewamy również raz na półtora tygodnia, raz na tydzień. Dla mnie najłatwiejsze to jest paluch w ziemię i sprawdzić, czy jest tam dość wilgotno, czy sucho. I tak testuję i wydaje mi się, że jeszcze żadnej rośliny nie zabiłam, przelewając ją. Drugą odmianą epipremnum, którą dzisiaj dla Was przygotowałam, to jest epipremnum Neon. Już Wam je pokazuję. Epipremnum Neon jest to odmiana o takich żółtych, lemonkowych liściach. Już Wam tutaj daję bliżej, żebyście wszystko zobaczyli. No, to jest troszeczkę z ziemi, bo jak tu przygotowywałam dla Was filmik, to robiłam małe przemeblowanie, żebym miała roślinki pod ręką. Epipremnum Neon również jest pnączem. Jeśli chodzi o wybarwienie liści, wygląda to tak samo. Im więcej światła, tym te liście są bardziej, bardziej takie piękne, zielone, lemonkowe. Mamy tutaj jakiegoś liściocha, który jest trochę z tyłu w moim epi i ma trochę mniej światła i on zaczyna się wybarwiać na taki zielony. Tu jest bardzo delikatnie niestety, ale widać. Więc to epipremnum tak właśnie będzie wyglądać, jeśli będzie miało małą ilość światła. Również polecam dla Was jako początkujących właśnie roślinomaniaków. Roślina fajna, przyjemna, szybko rosnąca i szybko widać efekty. Mam jeszcze kilka dla Was roślin, dokładnie dwie. Kolejną rośliną, którą dla Was przygotowałam, jest zamiokulkas. Zamiokulkasa również polecam, bo podobnie jak senseveria, nie lubi zbytniego podlewania, jest dość prostą rośliną, można troszeczkę o niej zapomnieć. A nawet jak o niej zapomnimy i ta doniczka, w której on jest, nie będzie miała, nie będzie zbyt duża, a odwdzięczy się właśnie takimi babykami, jak widzicie tutaj. Zamiokulusy mają przeróżne odmiany. Ta, którą trzymam w ręce, jest jedną z najbardziej popularnych, czyli w każdym markecie możecie ją dostać. Przy czym polecam po zakupie w markecie przesadzić do jakiegoś fajnego podłoża, żeby roślinka miała się dobrze u Was. Jeszcze jedną odmianę, którą Wam chciałam pokazać zamiokulkasa, to zamiokulkas Raven. Jest to ten o czarnym wybarwieniu. Też również taki posiadam w swojej kolekcji i jak widzicie, pokażę bliżej, to czarne wybarwienie jest właśnie na starszych liściach. Te młode liście są wybarwione na zielono, całe zielone, ale można dostrzec, nie wiem czy to będzie widać nawet przy bliskim zbliżeniu, takie delikatnie czarne plamki na nim, taki, taki, taki brokat jakby ktoś czarny zrobił. E, więc również bardzo piękna odmiana, również nie wymaga dużo słońca, e, dużo, dużo jasności nie wymaga, więc wydaje mi się, że super sobie z nim poradzicie i również pięknie się odwdzięczy. Jak widzicie, mój również tutaj ma babyka. Zaczyna sobie rosnąć i tu też mamy piękną nową łodygę.
Można powiedzieć, że roślinki, roślinek było pięć, gatunki były trzy. Jeśli chodzi o jeszcze jedną roślinę, którą chciałam polecić, która jest absolutnie hitem wnętrzarskim ostatnio, to oczywiście Monstera Deliciosa. No nie mogłam zapomnieć, oczywiście nie zrobię Wam tego. Pokażę Wam właśnie moją monsterę, którą dostałam kiedyś od męża. Jest dość malutka, więc chwileczkę mi to zajmie. O, nie wiem, czy będzie mnie widać, jest prawie taka jak ja. Ja jestem tutaj, to jest moja monsterka. To właśnie jej najmniejszy listek, który, który jest, który mamy tutaj. Yy, ostatnio właśnie z tydzień temu się rozwinął, więc po prostu u nas rozwijanie liścia to jest jak, nie wiem, narodziny dziecka, coś w tym stylu, więc cieszy nas to niezmiernie oboje z mężem. E, jeśli chodzi o monsterę, oczywiście polecam hit wnętrzarski, każdy teraz chce mieć monsterę. Jeśli chodzi o gatunki, e, dokładne liście, jak zrobić, żeby miała więcej dziur, e, jak zrobić, żeby rosła tak olbrzymia jak moja. Postaram się na ten temat nakręcić osobny filmik, bo wydaje mi się, że e, jest tutaj o czym mówić. Podstawa monstery, lubi rozproszone światło, półcień. Przyjechała do nas z dalekich krajów, z dalekiej puszczy, miała dość wilgotno, więc również lubi wilgoć w pomieszczeniach. Temperatura dwadzieścia dwa, między osiemnaście a dwadzieścia dwa stopnie myślę, że będzie, że będzie odpowiednia dla niej. Jeśli chodzi o takie podłoże do monsterki, które polecam, to bardzo przepuszczalne, czyli taką mieszankę włókna kokosowego z podłożem, które mamy. Jeśli nie mamy włókna kokosowego, możemy zastąpić to podłożem do storczyków. Wydaje mi się, że jak teraz wszyscy wiemy, jest to mega hit, więc każdy z Was będzie chciał, będzie poleciał, polecał. Ja również polecam, bo nie jest zbytnio dużo wymagającą rośliną i na pewno poradzicie sobie w uprawie. Jeszcze bym zapomniała. Chciałam Wam serdecznie podziękować za to, że oglądaliście na mój filmik, że byliście ze mną w tym moim pierwszym filmiku na YouTubie i na moim nowym kanale. Bardzo się z tego cieszę. Jestem ogromnie zadowolona, że mogłam Wam dać kilka rad. Mam nadzieję, że będą przydatne, że zostaniecie ze mną na dłużej i będziecie oglądać kolejne moje filmy, które mam nadzieję, że będą coraz lepsze, lepsze, lepsze i lepsze. I będzie w nich coraz więcej wiedzy. I tak jak wszyscy wiecie, na YouTubie to jest ten dzwoneczek, który jest tutaj chyba gdzieś na dole, to tam kliknijcie, że subskrybujecie, to będziecie wiedzieć co niedzielę mój nowy filmik. W takim razie dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam, trzymajcie się, buziaki, pa!